Liczenie pochodnych z tych dwóch funkcji zaczniemy tak samo jak w zadaniu poprzednim, a mianowicie od przekształcenia wzorów tych funkcji do takiej postaci ala wielomianowej, przede wszystkim pozbywając się pierwiastków. Czyli zacznijmy od funkcji z punktu pierwszego, no i napiszmy, że nasza funkcja f od x wyraża się wzorem x dzielone, no i teraz zamiast pierwiastka z x, x w potędze jedna druga, no i to się równa, dzielimy potęgi o tych samych podstawach o podstawach x, czyli mamy x w potędze pierwszej, podzielić, czyli minus x w potędze jedna druga, czyli minus jedna druga. W związku z tym ostatecznie wzór naszej funkcji f od x jest w postaci x w potędze jedna druga. No i teraz możemy już bez problemu policzyć pochodną tej funkcji f' od x jest równe jedna druga spada przed x, czyli mamy jedną drugą razy x w potędze o jeden mniejszej, jedna druga minus jeden to jest minus jedna druga. A teraz tak samo policzymy w pochodną funkcji z punktu drugiego. Na początku przekształcamy wzór tej funkcji. F od x równa się jeden podzielić na i zamiast pierwiastka z x piszemy x w potędze jedna druga. Dalej mamy minus jeden podzielić na x w potędze jedna trzecia. No i to jest równe. Ponieważ tutaj mamy tak jakby odwrotność x w potędze jedna druga, czyli możemy to sobie prościej zapisać jako x w potędze minus jedna druga. W ten sposób pozbywamy się ułamka. No i podobnie w tym przypadku piszemy minus e, zamiast jeden dzielone na x w potędze jedna trzecia, no to po prostu x w potędze minus jedna trzecia. E, no i to wszystko dalej jest równe, albo nie, już z tym więcej nic nie da się sensownego zrobić, czyli po prostu teraz liczymy pochodną takiego wyrażenia. Będzie się składała, będzie to różnica dwóch pochodnych, pochodnej tego x w potędze minus jednej drugiej oraz tej potęgi, czyli liczymy f' od x, to się równa, a wykładnik spada przed x, czyli mamy tutaj minus jedną drugą razy x w potędze o jeden mniejszej, czyli minus jedna druga minus jeden, czyli ostatecznie będą minus trzy drugie. No i jeszcze mamy minus. Minus jedna trzecia spada przed x, czyli mamy tutaj minus jedną trzecią razy x w potędze o jeden mniejszej, czyli to może już tutaj napiszę minus jedna trzecia i jeszcze minus jeden, czyli minus trzy trzecie. Zatem ostatecznie nasza pochodna f' od x jest równa minus jedna druga x w potędze minus trzy drugie. Dwa minusy dają plus, czyli tutaj mamy plus jedna trzecia x w potędze minus cztery trzecie.